Hejka, krótka informacja. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś albo chciałabyś wesprzeć mnie w mojej działalności, to serdecznie zachęcam do tego, żeby skorzystać z tego przycisku Wesprzyj na YouTube. Pomoże mi to w robieniu lepszych filmów. A teraz miłego oglądania. W tym filmie przerobimy sobie trochę trudniejsze przykłady, jeżeli chodzi o przedziały, o działania na tych przedziałach. No i przejdźmy do pierwszego zadania. A to jest zbiór od minus trzech włącznie do pięciu, a B to jest zbiór od minus jeden do dwóch. Oczywiście zróbmy najpierw rysunek. Tam, gdzie mamy włącznie nawias ostry, robimy kropkę zamalowaną. Tam, gdzie mamy nawias zaokrąglony, kropkę niezamalowaną. No i po kolei postarajmy się obliczyć wszystkie obliczenia, które znamy odnośnie zbiorów, czyli tak. Jeżeli chodzi o sumę, no to po prostu bierzemy wszystko, co jest w jednym zbiorze, w drugim zbiorze i ze sobą to łączymy. Tutaj mamy to o tyle prostsze, że tak naprawdę w zbiorze A znajduje się zbiór B. Więc odpowiedź to zbiór A, czyli A suma B to od minus trzy włącznie do piątki. No to teraz weźmy sobie część wspólną, A część wspólna B i raczej tutaj też Was nie zaskoczę, bo będzie to po prostu zbiór B, czyli od minus jedynki nawias zaokrąglony do dwójki nawias ostry. To teraz jeszcze różnice. No i tutaj czasami potrafią pojawić się problemy. Zobaczmy A różnica B, czyli wszystko, co jest w A, ale nie jest w B. Więc tak, na pewno to będą zbiory między minus trzy i minus jeden i dwa a pięć. Tylko musimy określić, jakie będą nawiasy. Więc tak, przy minus trójce nawias ostry, bo w A jest kropka zamalowana. Przy minus jedynce też będzie nawias ostry, bo B nie zabiera nam minus jedynki. Zobaczcie, że w B jest kropka niezamalowana, czyli możemy sobie wziąć tę minus jedynkę, czyli od minus trzech do minus jeden włącznie, suma. No i tutaj niestety już tak nie ma jak z minus jedynką, bo dwójka jest zabrana przez B, czyli mamy od dwójki nawias zaokrąglony do piątki też nawias zaokrąglony, bo w A nie mamy piątki. I ostatnia możliwość, czyli B bez A, to w pewnym sensie jest pytanie, co należy do B, ale nie należy do A. No i gdybyśmy mieli to wszystko wykreślić, co należy do A, no to już dla B nic nie pozostanie, więc B odjąć A to jest po prostu zbiór pusty. Następne zadanie to zbiór C od minus ósemki, nawias zaokrąglony do szóstki włącznie, i D od minus ósemki włącznie do siódemki włącznie. Oczywiście robimy rysunek. Widzimy tutaj, że w minus ósemce naraz jest kropka i zamalowana, i niezamalowana.
Ja to robię tak, że robię jedną taką zamalowaną małą i taką większą, która jest niezamalowana, wtedy trochę łatwiej. Może nawet dwoma kolorami to zrobić. No i policzmy sobie po kolei sumę, część wspólną i różnicę. Suma C i D to będzie po prostu od minus ósemki włącznie do siódemki włącznie. Oba nawiasy będą ostre. A jaka będzie część wspólna? Tutaj musimy tą minus ósemkę wyrzucić, bo nie ma jej w C, więc od minus ósemki do szóstki, ale szóstka jak najbardziej jest w obu przedziałach, więc do szóstki włącznie. Teraz weźmy C bez D, no i tutaj podobnie jak mieliśmy w poprzednim przykładzie, bo cały zbiór C zawiera się w D, więc jeżeli usunęlibyśmy wszystko, co ma zbiór D, no to dla C nic nie pozostanie, czyli będzie to zbiór pusty. I ostatnie działanie to będzie D bez C. I tutaj ważna rzecz, bo będzie to na pewno przedział od szóstki do siódemki i to na sto procent. I to będzie od sześciu nawias otwarty, bo C nam zabiera szóstkę, do siódemki włącznie. Ale jedna ważna rzecz, zobaczcie tą minus ósemkę. Ona też nie jest zabierana, no bo w C nie mamy minus ósemki, czyli jeszcze musimy dopisać tą jedną liczbę, minus osiem. Jeżeli chcemy zapisywać takie pojedyncze liczby, to robimy to nawiasami klamrowymi, czyli mamy tak, minus osiem w nawiasie klamrowym suma od sześciu do siedmiu. Dalej mamy takie dwa zbiory, od minus nieskończoności do dwójki włącznie, to będzie zbiór A, i od dwójki włącznie do nieskończoności. I jakbyśmy sobie narysowali te dwa zbiory, no to one w pewnym sensie się dopełniają. I gdybyśmy policzyli chociażby sumę A suma B, to możemy pisać, że O to jest od minus nieskończoności aż do nieskończoności, bo one się na dwójce łączą, więc nie ma liczby, która by nie została wzięta. Ale do określenia wszystkich liczb, które są na osi, mamy specjalną literkę, która to określa. Są to liczby rzeczywiste, więc A suma B to zbiór liczb rzeczywistych. A jaka jest A część wspólna B? Będzie to właśnie jeden element i będzie to dwójka. No to teraz weźmy sobie A bez B i tutaj mamy od minus nieskończoności do dwójki, tylko ta dwójka jest zabrana, więc do dwójki i nawias zaokrąglony. Podobnie mamy B bez A, to od dwójki nawias zaokrąglony do nieskończoności. Pewnie już myślicie, że to ostatnie zadanie, ale nie. No dobra, no to tak. C to jest od siódemki nawias zaokrąglony do nieskończoności, D od ósemki włącznie do dziewiątki. No i tak, po zaznaczeniu tego wszystkiego policzmy sobie sumę. C suma D. Tutaj mamy taką fajną sytuację, że D zawiera się w C, więc ta suma to po prostu od siódemki do nieskończoności.
C część wspólna D to będzie zbiór D, więc od ósemki włącznie do dziewiątki. Teraz weźmy C bez D. No i na pewno będzie to od siódemki do ósemki i od dziewiątki do nieskończoności. Tylko określmy, jakie są nawiasy. Najpierw przy siódemce na pewno zaokrąglony, przy ósemce też zaokrąglony, bo D zabiera tę ósemkę, tam jest kropka zamalowana. No i dziewiątka będzie z nawiasem ostrym, bo D nie zabiera dziewiątki, kropka jest niezamalowana, czyli od dziewiątki włącznie do nieskończoności. A D bez C to raczej nikogo nie zaskoczy, bo już dwa przykłady były podobne tego typu. Będzie to po prostu zbiór pusty, bo, bo zbiór D zawiera się w C. No dobra, no to jeszcze dwa zadania. Teraz już weźmiemy trochę trudniejsze zbiory. A to będzie zbiór od minus pięciu włącznie do trójki, suma od dwójki włącznie do czwórki włącznie. Czyli mamy przedział, który od razu jest zadany jako suma dwóch przedziałów. No i B to będzie przedział od minus czwórki do trójki. Policzmy sobie, jaka jest suma i zobaczmy, że pomiędzy tymi dwoma przedziałami w A jest taka przerwa między minus trójką a dwójką, ale ta przerwa jest wypełniona przedziałem B, więc po prostu mamy od minus piątki włącznie do czwórki włącznie. Teraz część wspólna A, część wspólna B, na pewno od minus czterech do minus trzech i od dwóch do trzech, tylko jeszcze nawiasy. Dwójka jest kropka zamalowana, czyli włącznie, i trójka niezamalowana, więc nawias zaokrąglony. To teraz A bez B. Mamy od minus pięciu do minus czterech i od trzech do czterech. I tutaj, jeżeli się przyjrzycie, no to w każdym przypadku będziemy mieli nawias ostry, ponieważ B ma nawiasy zaokrąglone, więc nie bierze ani minus czwórki, ani trójki. No i końce tych przedziałów, czyli minus cztery i cztery, minus pięć i cztery, to kropki zamalowane. A teraz B bez A. Tutaj mamy od minus trzech do dwójki. Jako że A ma niezamalowaną kropkę przy minus trzech, no to różnica będzie nawiasem ostrym od minus trzech włącznie do dwójki, ale bez dwójki nawias zaokrąglony. To teraz w końcu możemy przejść do ostatniego zadanka. Już dłużej was męczyć nie będę. C to będzie zbiór wszystkich liczb rzeczywistych, a D to przedział, który składa się z dwóch elementów, po prostu siedem i osiem. No i gdybyśmy mieli określić sumę C suma D, to i tak to będzie zbiór liczb rzeczywistych, bo już C samo ma w sobie wszystkie liczby rzeczywiste, więc te siedem i osiem nic tu nie zmienia. Część wspólna C i D to po prostu zbiór D, więc mamy siedem i osiem.
C bez D to będzie od minus nieskończoności do siedmiu, od siedmiu do ośmiu i od ośmiu do nieskończoności. Chodzi o to, że musimy napisać trzy przedziały, które otaczają te siedem i osiem, ale ich nie biorą. Tylko tak, można to pisać za pomocą takich sum i bawić się w tego typu rzeczy, ale możemy to też zapisać w prostszy sposób. Po prostu, że jest to zbiór liczb rzeczywistych, bez tego slasha piszemy, nawiasy klamrowe, siedem i osiem. I bardzo często, chociażby określając dziedzinę, rozwiązując jakieś nierówności i tak dalej, będziecie mieli właśnie taki zapis, a nie taki, gdzie macie sumę trzech zbiorów, tam otaczacie jakąś jedną liczbę z dwóch stron, żeby jej nie wziąć. I na koniec D bez C, no to to jest zbiór pusty. Myślałem, jakby podsumować ten odcinek, ale w sumie jedyne chyba co mądrego mogę powiedzieć, to po prostu pamiętajcie o tym, żeby robić rysunek i dobrze zaznaczać kropki, czy jest zamalowana, czy nie zamalowana. Uff, koniec odcinka. <laughs> Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film i tylko krótko przypominam, że jeżeli tylko byś chciał bądź chciała, to jest możliwość wspierania tego kanału. No i cóż, do następnego.